Te dwa ostatnie tygodnie są bardzo wymagające. Po półmetku w piątym i w szóstym tygodniu wchodzimy na ciężary te, które mamy w planie i na zakresy te, które mamy w planie. Nie? Czyli już mamy, powiedzmy na przykładzie, nie wiem, tego niech będzie wiosłowanie na hamerze 8-10, czyli zwiększamy ciężary. Mamy dalej progressive overload, nie? I tak lecimy 2 tygodnie. Natomiast w ostatnich 2 tygodniach, w siódmym i w ósmym, będąc na tych ciężarach, zwiększamy trud w ekscentryce na 3 w głównych bojach. Nie? A w bojach, powiedzmy, gdzie są ćwiczenia jednostawowe, staramy się zwiększyć obciążenie. I to są dwa ostatnie tygodnie. Te dwa ostatnie tygodnie są bardzo wymagające, więc tutaj regeneracja jest na pierwszym planie. Po tym najbardziej wymagającym ostatnim tygodniu, kiedy nasz układ nerwowy dostaje w kość, robimy sobie właśnie deload off, w zależności jak dostaliśmy w kość.